Resort Zdrowia przekazał nowe dane, niestety są nowe ofiary koronawirusa w Polsce. Popołudniowy raport wpisuje się w ostatnie trendy, najwięcej zarażeń znów odnotowano w jednym z województw. Tym razem szokuje wiek najmłodszej ofiary SARS CoV dwa. Potwierdzono następne przypadki zakażeń wirusem SARS CoV dwa u kolejnych pacjentów. W popołudniowym raporcie Ministerstwo Zdrowia podało najnowsze informacje, niestety nie są najlepsze. Kolejne ofiary koronawirusa w Polsce. Zwiększył się bilans ofiar koronawirusa w Polsce. Według wiadomości przekazanych właśnie przez Ministerstwo Zdrowia, potwierdzono sto czterdzieści sześć nowych przypadków zakażeń. Aż dziewięćdziesiąt trzy pacjentów odnotowano w samym województwie śląskim. Niestety wśród ofiar wykazanych przez resort zdrowia, pojawia się informacja o osiemnastoletniej kobiecie z Radomia, która w wyniku choroby straciła życie. To jedna z młodszych osób, która zmarła w związku z panującą epidemią. Łącznie w popołudniowym raporcie poinformowano o śmierci czternastu pacjentów. Najstarszy zgon dotyczy dziewięćdziesięciosześciolatka leczonego w szpitalu w Bielsku Podlaskim. Jak informuje M Z, wszystkie osoby miały choroby współistniejące. Wciąż pojawiają się nowe przypadki. Polska od początku wybuchu epidemii odnotowała siedemnaście tysięcy sześćset piętnaście potwierdzonych w laboratoriach przypadków zakażenia wirusem SARS CoV dwa. W wyniku wywoływanej przez niego choroby COVID dziewiętnaście życie straciło osiemset osiemdziesiąt trzy pacjentów. Dziś, według danych przekazywanych przez resort Łukasza Szumowskiego, do bilansu zachorowań dołączono czterysta jedenaście osób, a statystyki zgonów zwiększyły się o dwadzieścia dwa przypadki śmiertelnych ofiar koronawirusa w Polsce. Niestety w ostatnich raportach przekazywanych do wiadomości opinii publicznej, z pierwszego miejsca nie schodzi województwo śląskie, które zarówno w porannych, jak i popołudniowych informacjach codziennie potwierdza najwięcej pozytywnych wyników wśród mieszkańców regionu.
W związku z trudną sytuacją zdecydowano się, dwa. W większości województw sytuacja wydaje się powoli uspokajać we wszystkich województwach, poza Śląskim, liczba potwierdzonych zakażeń oraz ofiar koronawirusa zdaje się powoli maleć. Po jednym pacjencie potwierdzono aż w sześciu województwach, są to kujawsko-pomorskie, lubelskie, podkarpackie, podlaskie, wielkopolskie oraz zachodniopomorskie. W opolskim odnotowano trzy przypadki, w dolnośląskim sześć, w łódzkim siedem, a małopolskim dziewięć. Jedynie województwo mazowieckie osiągnęło dwucyfrowy wynik, zakażenie wirusem SARS CoV dwa potwierdzono tam u dwudziestu dwóch osób. Osiemnastoletnia kobieta pojawiająca się w dzisiejszym raporcie jest jedną z najmłodszych ofiar koronawirusa w Polsce. Wkrótce więcej informacji.